Od 24 września 2020 roku wszystkie podmioty publiczne zobowiązane są do dostosowania swoich serwisów internetowych do standardu WCAG 2.1. Zobowiązuje do tego ustawa o dostępności cyfrowej stron internetowych i aplikacji mobilnych podmiotów publicznych. Czym jest WCAG 2.1? Jest to zbiór wytycznych, które musi spełniać strona internetowa. Oto najważniejsze z nich. Dostępność na różnych urządzeniach, czyli telefonach, tabletach i komputerach. Prosta i przystępna treść. Wysoki kontrast oraz możliwość zmiany wielkości tekstu. Współpraca z automatycznymi czytnikami tekstu. Możliwość nawigacji tylko przy pomocy klawiatury. Pamiętaj, w Unii Europejskiej co szósta osoba cierpi na jakiś rodzaj niepełnosprawności. Czy za brak dostępności można zapłacić karę? Tak, ustawa przewiduje kary w wysokości do 10 tysięcy złotych. Już teraz sprawdź, czy Twoja strona jest dostosowana do standardu WCAG 2.1. Skontaktuj się z nami na adres dostępność@codifive.pl lub wejdź na stronę dostępność.codifive.pl. Zapraszamy.